Witajcie kochani. Dziś króciutki odcineczek, a mianowicie o grzybach. Ja mam pieczarki, ale tyczy się to również grzybów leśnych. Mam za dużo, nie zdążyłem ich zrobić, przerobić, zjeść, więc chcę, żeby były na dłużej, jasna sprawa. Dlatego nie będę owijał, oczyszczę je ładnie, zobaczycie, podsmażam sobie je na patelni z masełkiem, wrzucam w puste słoiki, zakręcam i w tym już stanie mogą one poleżeć do trzech miesięcy nawet, chociaż to się jeszcze mi nie zdarzyło, ale mogę je przechować w lodówce, w słoiczku, w masełku. Również jeżeli chcecie dłużej je zostawić, można je przesmażyć, wrzucić do torebeczek, zamrozić. Będą jak znalazł do bigosu, do kapustki, do sosu. Ja takie z masełka uwielbiam wyjąć do jajecznicy o poranku. Nic lepszego. Czyśćmy, podsmażmy, wrzućmy. Zobaczmy, jak nam to wyjdzie. Grzybki ładnie oczyszczam i kroję, wrzucając na patelnię. Teraz zaczynam to smażyć. Dodaję odrobinę soli, odrobinę pieprzu do smaku, troszkę masła i do słoiczka.
Podsmażymy, aż zrobią się miękkie. Dodamy wtedy masełko. Moje grzyby złapały już temperaturę, co widać po tym, że puściły, puściły wodę. Teraz ucinam jedną dziesiątą z masła. Masło ma dwieście pięćdziesiąt gram, więc około dwudziestu, dwudziestu, dwudziestu pięciu gram masełka na taką patelnię. I doprowadzę do rozpuszczenia masła i lekko przeduszę całe grzybki z masełkiem. Teraz delikatnie je odparuję. Mogę je przesmażyć mocniej, albo jak już zrobi się nam wszystko klarowne na patelni, możemy wrzucać je do słoika. Pięknie podsmażone. Mm. Już są pyszne. Ja uwielbiam. I tak jak mówiłem, na miseczkę. Ułatwiamy sobie życie. I z miseczki do słoika. I robimy kolejną turę. Hm. Mega. Aż się prosi wkroić cebulkę i śmietany troszkę. Jak widzicie, moje grzyby są już bezpieczne. Po obróbce termicznej zrobiło się ich znacznie mniej, zajmują dużo mniej miejsca i teraz swobodnie będę mógł z nich korzystać przez najbliższe dwa trzy miesiące, jeżeli będę miał tylko taką potrzebę. Kochani, samych smacznych dni. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.